Wyobraź sobie, bierzesz spokojny prysznic, próbując odpocząć po kolejnym stresującym dniu, gdy nagle w zlewie wibruje twój telefon komórkowy. Powiadomienie z banku, który zamraża twoją krew. Wypłata 50 000,00 R. Saldo 12 340,00 R. Połowa oszczędności pary zniknęła w mgnieniu oka. A najgorsze? Jedyna osoba, która mogła to zrobić, była tam, w kuchni, z zadowolonym uśmiechem na twarzy. Oto prawdziwa historia, którą dzisiaj wam opowiem, drodzy słuchacze. Nazywam się Andre Brankow i w programie Lacos de Sangre zagłębimy się w sprawę, która pokazuje, jak nadmierna kontrola i manipulacja mogą zatruć nawet najbliższe relacje. Przygotuj się na narrację, która sprawi, że ponownie zastanowisz się nad granicami między rodziną, szacunkiem i posiadaniem. Wszystko zaczęło się 3 lata temu, kiedy Sofia poznała miłość swojego życia, Dmitrija, utalentowanego programistę z obiecującą przyszłością. Problem? Nadal mieszkał z rodzicami. To tylko na jakiś czas, zapewnił, a pełna nadziei Sofia zgodziła się wprowadzić do rodzinnego domu Larioncewów. Teściowa Antonina Grigoriewna powitała synową wymuszonym uśmiechem i niepisanym regulaminem. Tutaj wszystko jest po mojej myśli. Od pierwszego dnia Sofia dowiedziała się, że jej borche potrzebuje tradycyjnego akcentu, że jej bluzki należy prasować w specyficzny sposób, a jej obecność w tym miejscu jest swego rodzaju przywilejem, a nie prawem. Miesiące zamieniły się w lata. Dmitry dobrze zarabiał, ale zawsze znajdował się powód, aby odłożyć przeprowadzkę. Czasem był to remont domu rodziców, czasem wątłe zdrowie matki, czasem samotność osób starszych. Tymczasem Sofia radziła sobie jako menadżerka w skromnej firmie, oszczędzając każdego dolara na swoje marzenie o własnym domu. Ale Antonina nie zamierzała odpuścić. Dla niej ten dom był jej królestwem, a Sofia była intruzem, którego trzeba było oswoić. Teściowa zamieniła rutynę swojej synowej w pole minowe. Krytykował każdy przygotowany posiłek, bałaganił w pokoju, a następnie oskarżył Sofię o bałagan. Gorzej, podsłuchiwałam twoje rozmowy, podglądałam twoje wiadomości i kręciłam nosem na każdy niepotrzebny wydatek, nową szminkę, kolację z przyjaciółmi, przecenioną bluzkę. Twój mąż ciężko pracuje, a ty marnujesz pieniądze. Powtarzał, zatruwając głowę syna opowieściami, że Sofia rujnuje rodzinę. Dmitry słuchał, skinął głową, ale nigdy nie miał odwagi stawić czoła matce. Dopóki sytuacja nie eksplodowała. 6 miesięcy temu Sofia otrzymała awans. Jej pensja wzrosła do 6000,00 R. Było to osobiste zwycięstwo, ale cios dla ego Antoniny. W końcu jak nieznajomy może zarabiać więcej niż jej syn? To właśnie wtedy Dmitry zaproponował pomysł wspólnego konta, aby lepiej zorganizować finanse, wyjaśnił. Sofia, pewna siebie, zgodziła się. Duży błąd.
Pierwsze rozbieżności zaczęły się subtelnie. 100 R tu, 150 R tam, zawsze z niejasnymi wymówkami, pomoc dla rodziców, nieoczekiwane wydatki. Sofia z trudem przełknęła ślinę, wierząc mężowi. Aż zaczęły niepokoić kwoty. 500 rupii na leki dla teścia, 700 rupii na naprawę samochodu, który był już w rezerwie technicznej. Spust. Wypłata 1500 roku R rzekomo na zakupy spożywcze. Kto wydaje tyle na zakupy dla czterech osób? Tymczasem Antonina rozkwitła. W lodówce stały teraz importowane sery, zlew błyszczał markowymi kosmetykami, a ona wychodziła porządkować sprawy, wracając z torbami z butików, do których Sofia nawet nie odważyła się wejść. Teściowa podczas przesłuchania odpowiedziała wymijająco. Twój mąż niczego matce nie odmawia, w przeciwieństwie do niektórych osób tutaj. Ostatnia kropla przyszła poprzedniej nocy. Sofia, wyczerpana połykaniem żab, eksplodowała, pokazała wyciąg z konta bankowego i zażądała wyjaśnień. Dmitry zamiast wsparcia zaatakował, jesteś drobnostką. To moja rodzina, moim obowiązkiem jest się nią opiekować. Antonina oczywiście nie traciła czasu. Niczym orzeł bronił swoich młodych, mówiąc o wartościach rodzinnych i szacunku dla starszych. Sofia była. Śpię ze złamanym sercem i poczuciem własnej wartości na podłodze. Następnego ranka cisza była przeszywająca. Dmitry wyszedł do pracy bez pożegnania. Antonina przy śniadaniu ignorowała Sofię, jakby była niewygodnym meblem. Wtedy właśnie Sofia postanowiła wziąć gorącą kąpiel, próbując zmyć z siebie gorycz dnia. I to właśnie tam, pod prysznicem, los rzucił mu w twarz prawdę. Fatalne powiadomienie na jego komórkę. Brakuje 50 tysięcy przecinek 0 R połowy oszczędności pary. A jedyna osoba mająca dostęp do tej karty, poza Dmitrym, była tam, przeglądając luksusowy magazyn w kuchni i wyglądając jak ktoś, kto właśnie wygrał na loterii. Sofia nie zastanawiała się dwa razy. Wytarł się szybko, założył szlafrok i stanął twarzą w twarz z teściową, która nawet nie zadała sobie trudu, aby ukryć kartę na stole obok dokumentów i triumfalnym uśmiechem. Skąd dostałeś naszą kartę? Zapytała Sofia, starając się zachować spokojny głos pomimo drżenia rąk. Antonina podniosła oczy, a w nich tańczyła mieszanina nienawiści i zwycięstwa. Jaka karta, moja córko? Wszystko w tym domu należy do mojego syna. Łącznie z tymi pieniędzmi. I jakby wypluwając te słowa, dodał, ty jesteś tylko pracownikiem. Nie masz tu żadnych praw. To było za dużo. 3 lata upokorzenia, duszącej kontroli i jadowitych komentarzy, wszystko to wypłynęło na powierzchnię niczym lawa. Połowa tych pieniędzy jest moja, eksplodowała Sofia, podchodząc do stołu. Pociłem się dla niego i żądam informacji, gdzie on jest. Nie rozśmieszaj mnie, zaśmiała się Antonina, przyciskając kartkę do piersi. Jesz nasze jedzenie, korzystasz z naszego światła, oddychasz naszym powietrzem.
Jak myślisz, jakie masz prawa? I z drwiną, zobaczymy, co powie na to twój mąż. Sofia nie wahała się. Wyjął telefon komórkowy i wybrał numer Dmitriego. Teściowa westchnęła pogardliwie, on zawsze mnie broni. On doskonale wie, kto jest ważny w jego życiu. Dmitry odebrał po trzecim sygnale, jego głos był zmęczony. Saf, jestem na spotkaniu. O co chodzi? Włącz zestaw głośnomówiący, rozkazała Sofia bez wahania. Musimy coś wyjaśnić przed twoją matką. Dlaczego? O czym mówisz? Zrób, o co cię proszę. Teraz. Szum, kliknięcie. Głos Dmitrija zabrzmiał głośniej. Okej. Co się stało? Sofia wzięła głęboki oddech. Właśnie pobrali z naszego konta 50 000 R. Karta jest u twojej matki. Mówi, że ma pełne prawo, bo pieniądze należą wyłącznie do ciebie. Cisza. Antonina uśmiechnęła się pewnie, czekając na werdykt syna. Sofia zacisnęła pięści, przygotowana na kolejną niesprawiedliwość. Dopóki Dmitry nie odezwał się powoli, a każda sylaba ważyła jak ołów. Mamo, wzięłaś naszą kartkę. Oczywiście, że mam, mój synu. Odpowiedziała słodko Antonina. Zrobiłem wszystko dla rodziny. Kupiłem żywność, lekarstwa dla twojego ojca. Dom nie jest w stanie sam się utrzymać. Mamo, powtórzył Dmitry stanowczym głosem. Pytam, czy wypłaciłeś 50 000,00 R z naszego konta bez pozwolenia? Tak, ale to nie jest kradzież. Jesteś moim synem, twoje pieniądze to pieniądze rodziny. A ona, wskazał z pogardą na Sofię, ona jest z zewnątrz. To, co nastąpiło później, sprawiło, że oboje zaniemówili. Mamo, ukradłaś ją. Sofia jest moją żoną i połowa tych pieniędzy należy się jej. Oddaj teraz kartę i nigdy więcej jej nie dotykaj. Twarz Antoniny zbladła, jakby zobaczyła ducha. Ręka Antoniny powędrowała do jej twarzy, jakby policzek, którego nie otrzymała, wciąż odbijał się echem w powietrzu. Oczy, niegdyś pełne autorytaryzmu, teraz błyszczały łzami oburzenia. Dima, co mówisz? Głos drżał między rozpaczą a wściekłością. Jestem twoją matką. Nosiłem cię przez 9 miesięcy, wychowałem, postawiłem na nogi, a ty nazywasz mnie złodziejem. Z tego powodu tej kobiety? Wypluł to słowo, jakby to była trucizna. Z powodu mojej żony wtrącił się Dmitry głosem zimnym jak stal. I tak to, co zrobiłeś, ma swoją nazwę, rabunek. Dałem tę kartkę tylko Sofii. Nikt inny nie miał prawa z niego korzystać. Sofia poczuła, jak ziemia trzęsie się pod jej stopami. W ciągu 3 lat małżeństwa po raz pierwszy widziała, jak jej mąż zajmuje tak wyraźne stanowisko.
Bezpośrednio przeciwko własnej matce. Nie półsłówkami, nie kiepskimi wymówkami, ale stanowczością, która zapierała jej dech w piersiach. Mamo, zaraz zablokuję tę kartę i poproszę o nową, i kontynuował Dmitry, nieubłagany. Zwrócisz 50 000,00 R z emerytury, 10 000,00 R miesięcznie, bez dyskusji. Nie mam tych pieniędzy. Wybuchła Antonina, drżące ręce. Moja emerytura jest skromna, ceny są niebotycznie wysokie, jak możesz. Wtedy nauczysz się oszczędzać, przerwał syn bez cienia litości. Sofio, weź kartę. Słowo mam po rosyjsku matka brzmiało jak nóż wbity w pierś Antoniny. Nigdy nie słyszała takiego tonu od własnego syna. Nigdy nie byłem traktowany jak obcy. Jak intruz. Sofia wyciągnęła rękę ostrożnie, jakby plastik mógł poparzyć jej palce. Ale Antonina w przypływie wściekłości podniosła kartę jak broń, gotowa do uderzenia. Nie waż się! Krzyknął, a jego oczy wyrażały nienawiść. Sofia instynktownie uchyliła się, ale coś w niej pękło. Szybkim ruchem wyrwał kartkę z rąk teściowej i bez zastanowienia pchnął ją za ramię. Dość, jego głos się załamał, ale słowa zabrzmiały jak ołów. 3 lata znoszenia twoich upokorzeń, manipulacji i kradzieży moich pieniędzy? Choć co prawda nie. Dima. Antonina krzyczała do telefonu, jakby jej syn wciąż był na linii. Słuchasz tego? Twoja żona mnie popycha. Twoja żona podnosi rękę na własną matkę. Najpierw podniosłeś rękę na moją żonę i odpowiedział wyczerpany Dmitry. Dość tych scen, Sofio. Jutro się przeprowadzamy. Nie mogę już znieść tych bzdur. Antonina położyła ręce na piersi, jakby w każdej chwili miało stanąć jej serce. Zabijesz mnie bólem. 40 lat życia poświęconych tobie, a teraz mnie wyrzucasz przez tę kobietę. Szloch zagłuszył słowa. Nikt cię nie wyrzuci, był kategoryczny Dmitry. To my odchodzimy. I to nie z powodu Sofii. To przez ciebie. Sofia nie mogła w to uwierzyć. Czy to możliwe, że koszmar się skończył? Że po latach bycia więźniem we własnym domu wreszcie odetchnie świeżym powietrzem? Dima, i dokąd idziemy? Zapytał, starając się zachować spokojny głos pomimo drżenia rąk. Dziś szukam opcji, odpowiedział, patrząc jej w oczy po raz pierwszy od długiego czasu. Mamy dość pieniędzy na depozyt, jeśli zwróci to, co ukradła. Nic nie ukradłem. Zawyła Antonina, a łzy spływały po jej rozmazanym makijażu. Te pieniądze należą do rodziny. Mam więcej praw niż ona. Nie masz prawa do pieniędzy Sofii, wtrącił sucho Dmitry. A im szybciej to zrozumiecie, tym lepiej dla wszystkich. Rozłączył się. Cisza, która potem nastąpiła, była ogłuszająca. Sofia stała bez ruchu na środku kuchni, ściskając mocno kartkę, jakby miała być dowodem na to, że to wszystko dzieje się naprawdę.
Antonina z kolei opadła na krzesło, szlochając niespójne zdania o niewdzięczności i złamanych sercach. Antonina Grigoriewna, powiedziała Sofia zaskakująco spokojnym głosem. Zwróć pieniądze wydane bez pozwolenia. Nie oddam. Teściowa podniosła głowę, oczy miała czerwone. Wydałem je na dom, na rodzinę. Sofia podeszła do stołu, przy którym Antonina zostawiła przeglądane przez nią papiery. Kontrole. Dużo kontroli. Ze sklepów, do których nigdy by nie zaglądała, luksusowego jubilera, butiku z importowanymi kosmetykami, sklepu z jedwabną pościelą. Będzie. Sofia trzymała jeden z paragonów, pokazując go teściowej. Czy złote kolczyki i 8000 00 R krem rzeczywiście służą dobru rodziny? Antonina zarumieniła się. Wymówki uwięzły mu w gardle. Mam prawo zadbać o siebie, mruknął, spuszczając wzrok. Mój syn odniósł sukces, muszę to przeżyć. Na równi z cudzymi pieniędzmi, dodała z goryczą Sofia. Gdzie są zakupy? Antonina niechętnie zabrała ich do sypialni. Na łóżku torby z bardzo drogimi rzeczami, jeszcze z metkami. Sofia fotografowała wszystko, czeki, zakupy, każdy dowód kłamstwa. Jutro pójdziesz do wszystkich tych sklepów i zwrócisz, co będziesz mógł, rozkazał stanowczym głosem. Resztę sprzedaj. Wszystkie pieniądze wracają na nasze konto. Nie zrobię tego. Antonina uparcie skrzyżowała ramiona. Wtedy Dmitry złoży doniesienie na policji o kradzieży, Sofia nie ustąpiła. Wybór. Tej nocy, kiedy Dmitry wrócił do domu, na jego twarzy malowała się determinacja. Przeprosił nie pustymi słowami, ale spojrzeniem, które mówiło: zawiodłem cię, ale nie zawiodę cię ponownie. A kiedy w milczeniu jedli kolację, a Antonina mamroczała i przyciskała się do piersi jak aktorka dramatyczna, Sofia wiedziała, tym razem było inaczej. Następnego dnia znaleźli małe, ale przytulne mieszkanie w spokojnej okolicy. Tydzień później przeprowadzili się, mimo krzyków i gróźb Antoniny, która przysięgała, że nigdy nie wybaczy synowi takiej zdrady. Pierwsze miesiące nie były łatwe. Dmitry cierpiał z powodu poczucia winy, próbował wrócić. Sofia jednak nie zawahała się. Kochać rodziców nie oznacza akceptować tego, że niszczą nasze małżeństwo. Stopniowo dochodził do siebie. A kiedy 6 miesięcy później Antonina zaczęła dzwonić z płaczem, narzekając na samotność i problemy zdrowotne, Dmitry poszedł ją odwiedzić, ale zachował dystans. Sofia początkowo nie chciała mu towarzyszyć. Aż z czasem woda się uspokoiła. Aż rok później przyszła wiadomość, która wszystko zmieniła. Sofia jest w ciąży.
Myśl o wnuku skłoniła Antoninę do przemyślenia każdego ostrego słowa, każdej manipulacji. Nagle zaczęła dzwonić, żeby przepraszać, wysyłać prezenty, oferować pomoc już nie z taką arogancją jak kiedyś, ale z wymuszoną pokorą, jak ktoś, kto zbyt późno uświadamia sobie wagę swoich czynów. Kiedy chłopiec się urodził, silny i zdrowy, Antonina rozpłynęła się. Stała się babcią, która była obecna, ale nie nachalna. Dawał rady, ale ich nie narzucał. Wydawało się, że w końcu zrozumiała, granice rodziny nie podlegają negocjacjom. 2 lata później, wraz z pojawieniem się na świecie drugiej córki, sytuacja była tak inna, że Sofia ledwo rozpoznała kobietę, która kiedyś ją upokorzyła. Antonina nigdy nie zwróciła wszystkich skradzionych pieniędzy, ale Sofia zdecydowała się je zostawić. W końcu niektóre bitwy nie są warte pokoju. Dmitry czasami patrzył na żonę z podziwem, który nie potrzebował słów. Ten dzień, kiedy zadzwoniłeś do mnie wściekły, był punktem zwrotnym, wyznała pewnej nocy, gdy jej córka spała w jej łóżeczku. Zdałam sobie sprawę, że muszę wybrać. Albo chronić rodzinę, którą stworzyłam, albo pozostać przy tej, która mnie wychowała. Antonina z kolei również się uczyła na własnej skórze. Nie dotykaj pieniędzy innych osób. Aby dzieci, gdy dorosną, miały prawo latać. I że czasami tylko kryzys jest w stanie nauczyć tego, czego nie były w stanie uczyć lata uczuć. Teraz, 3 lata po tym skandalu, Sofia wciąż wspomina te minuty w kuchni, stojąc na odpływie, z telefonem w dłoni i sercem w gardle. Wydawało się wówczas, że nie ma wyjścia. Że na zawsze będzie uwięziona w tych czterech ścianach, uduszona trucizną teściowej, która nigdy jej nie zaakceptuje. Ale życie, jak zawsze, dało nam lekcję. Czasami wystarczy stanowczy głos, żądanie sprawiedliwości, a nawet najwyższe mury runą. Nawet jeśli w tym celu trzeba zwiększyć głośność rozmowy i przenieść walkę poza izbę.